Cześć, tatuś.
Tatuś doszedł do wniosku, że zaczął się gwałtownie starzeć.
Sprawy zabrnęły za daleko.
Skleroza.
Ale jak to?
Lądnik. Co ostatnie? Bo nie dosłyszałem.
Obornik.
Starość, nie radość. Zobacz, jak wyglądało życie w tej rodzinie, kiedy wszyscy byli jeszcze piękni i młodzi. Rodzina zastępcza. Dzisiaj o 19:30.
Przychodzi ojciec do syna i mówi, no synku, czas najwyższy, żebyśmy porozmawiali o seksie. On mówi, dobrze tatuś, co chcesz wiedzieć?
Czy całował pan żabę?
Tak, ale nie zgodziła się w usta.
I po co te bajki?
Co pan wtedy zrobił?
Posypałem ją koperkiem i pocałowałem w plecy.
Znów was zamroczy występ ten.
Kabareton. Dzisiaj o 20:00.
No, buziaczki.
Spędzicie tu 7 lat jako rezydenci i będzie to najlepszy i najgorszy okres w waszym życiu. Jesteś asystentem, a ja twoją stażystką. Przestań patrzeć tak na mnie. Jak? Jakbym była naga.
Każdego dnia ratują czyjeś życie. Dla dobra pacjentów gotowi są wiele poświęcić. Wyzwania czekają na nich nie tylko na polu zawodowym, ale i osobistym. Chirurdzy. Dzisiaj o 21:00.
A, ty wiesz, co ja dzisiaj widziałam? Ta mała Basia strasznie płakała, a nasza kochana Oliwka ją pocieszała.
Poważnie? No. <laughs> A skąd wiedziałeś, że tak trzeba?
Wczoraj z mamą oglądałam kreskówki na cyfrowym Polsacie, a tam odlotowa agentka też pocieszała swoją koleżankę.
Uwaga! Teraz w cyfrowym Polsacie nowoczesny zestaw satelitarny za 199 zł. Odwiedź punkt sprzedaży lub zadzwoń i zamów. Cyfrowy Polsat. Świat najlepszych telewizji.